Kolejna kłótnia przy stole. Nazywam się Janek Tondera, jestem tatą piątki dzieci i na kanale Tata Jedzie dzielę się swoimi przemyśleniami dotyczącymi wychowywania dzieci. Jak często rodzina powinna zasiadać do wspólnych posiłków? Oczywiście jak najczęściej. Jedni mówią przynajmniej raz dziennie. Niektórym się udaje raz w tygodniu. I teraz co najważniejsze, żeby stół nie dzielił, a łączył. Czy zdarzyło się wam nieraz tak, że ktoś z dzieci odszedł w połowie zupy, poszedł do pokoju i już nie wrócił? Czy to przypadek ekstremalny? No, załóżmy, że tak. Ale często jest ten stół takim momentem, gdzie jeśli już wszyscy są, to jest wiele tematów do poruszenia i nie zawsze przyjemnych. I później zamiast cieszenia się tym jedzeniem, które zostało przygotowane, tą radością, że wszyscy jesteśmy, to rozpoczynamy dyskusję. Podczas tego posiłku, którego czasami nie ma za dużo razem w ciągu tygodnia. I teraz, co my jako rodzina staramy się robić, żeby posiłek łączył, a nie dzielił? To bardzo trudne, żeby znaleźć inny czas na właśnie taką wymianę zdań, na czasami powiedzenie, co było nie tak, dlaczego tak się zachowaliście i tak dalej. Ale ten posiłek, jeśli już jest rzadko razem, to niech będzie wspólnym świętowaniem, a nie miejscem na mocną wymianę zdań. Niech będzie miejscem radości i łączenia. Staramy się bardzo o to, choć nie jest to proste. Pozdrawiam, dobrego dnia.